Siemaneczko. Z tej strony oczywiście Sil, a to Polskie Erpegowanie i kolejny odcinek na nim, ale jak widzicie, jest tu troszeczkę inaczej niż zazwyczaj. Tak, jakość podskoczyła, ponieważ <laughs> nagrywam dźwięk tutaj, a tutaj mam jeszcze dodatkowo aparat. Tak, aparat Sony. Nowy nabytek do naszej RPGowej rodzinki pod względem nagrań. Jeszcze będę testował z ujęciami i tak dalej, ale wydaje mi się, że jest to krok do przodu. Więc tak, staliśmy nad przepaścią, ale zrobiliśmy krok do przodu. Pomijając ten oto jakże suchy żart, chciałbym przede wszystkim podziękować patronom, bez których prawdopodobnie nie wyszłoby to tak łatwo, ponieważ to patroni nas wspierają i pomagają. Między innymi dlatego, że mamy patronów, to mam w tej chwili stojaczek do tegoż aparatu, za sobą mam green screena, którego nie widzicie, ponieważ widzicie mnie pewno na jakimś fancy tle z polskim RPGowaniem, właśnie jako logo czy coś. No i rzecz jasna, mikrofon, który kupiłem również w lwiej części właśnie za patronowe. I to w dużej mierze właśnie wy spowodowaliście to, że jeszcze w ogóle chce mi się nagrywać, więc serdeczne dzięki, zwłaszcza dla Ksawci, która jest patronką Gasto. No ale lećmy dalej, bo nie będę w kółko tylko i wyłącznie wychwalał patronów. Ten odcinek jest odcinkiem informacyjnym. Jest odcinkiem informacyjnym, ponieważ chciałbym w jakiś sposób powiedzieć i zapowiedzieć, co nas czeka. Mamy rok 2024. Bardzo długo trwało to, zanim Sil, to jest ja, się ogarnął pod względem terminowym i mógł znowu ruszyć na pełnej. Bo wiecie, miałem różne sytuacje, czy to sprawy prywatne, czy też choćby na przykład to, że wiecie, trochę aktorzy. I w 2023 mnie to dosyć mocno powstrzymało, ponieważ musiałem się skupiać na rzeczach, na których skupiać się nie do końca chciałem. I teraz w końcu mam czas, żeby to nadrobić. Powiecie, Silu, co kombinujesz? Sprawa jest prosta. Otóż udało mi się dogadać z kilkoma wydawnictwami, z pewnymi ludźmi i z różnymi innymi instytucjami, tudzież też również udało mi się dorwać do pewnych rzeczy, a tymi rzeczami są bardzo fantastyczne podręczniki. Żeby coś zatizować, to kochani, zajarałem się nieco pewnym uniwersum, w którym kapsle służą za walutę. Co więcej, chcę także opowiedzieć wam o grach fabularnych dla dzieci, a jest tylko jedna taka opcja, żeby w tym kraju opowiedzieć o polskim RPG-u, który został stworzony z doradztwem psychologów. Jakby nie powiedzieć, jestem fanem podejścia psychologicznego, Właśnie dla dzieciaków stworzony RPG. A to zaledwie jedynie ociupinka tego, co was czeka. Tymczasem nie będę wam zawracał gitary. Zajrzyjcie do naszych innych filmów, ponieważ jest tego sporo, a mamy multum fantastycznych serii aktualnie nagraniowych, jeżeli chodzi o serie sesyjne. A ja lecę, bo trzeba montować i trzeba robić. Nie zawiodę was, kochani, i widzimy się w kolejnych świetnych nagraniach. Cześć! To byłem ja, Sil, a to Polskie Studio. Polsko-RPGowe. Cześć!